Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji potwierdziło, że do resortu wpłynął formalny wniosek o odwołanie insp. Dariusza Walichnowskiego z funkcji komendanta stołecznego policji. Decyzja o ewentualnym odwołaniu ma zostać podjęta po przeanalizowaniu opinii instytucji, których wymaga obowiązujące prawo. Geneza wniosku. Inicjatorem rekomendacji odwołania komendanta był komendant główny policji, generał inspektor Marek Boroń. Wniosek został skierowany do M S W I A po zasięgnięciu opinii wojewody mazowieckiego i prezydenta M S T Warszawy, którzy uznali, że sytuacja w garnizonie stołecznym wymaga zmiany kierownictwa. Zarzuty wobec komendanta. Jako podstawowy powód wystąpienia z wnioskiem wskazano wysoki odsetek wakatów w Komendzie Stołecznej Policji, według źródeł sięgający około dwudziestu czterech procent. Zdaniem zwolenników zmiany na stanowisku, dotychczasowy komendant nie podejmował wystarczających działań w celu ograniczenia tej sytuacji, co negatywnie wpływa na funkcjonowanie stołecznej formacji. Ponadto w zarzutach pojawiały się oceny dotyczące słabego rozumienia specyfiki jednostki i niewystarczającej skuteczności w rozwiązywaniu problemów stojących przed policją w Warszawie. Rola opinii wojewody i prezydenta miasta. Procedura odwołania komendanta stołecznego policji wymaga zasięgnięcia opinii wojewody mazowieckiego oraz prezydenta miasta stołecznego Warszawy. Obie te opinie zostały przekazane do Komendy Głównej Policji, a następnie do M S W I A wraz z wnioskiem o odwołanie. Odpowiedź M S W I A i komentarze. Rzeczniczka resortu, Karolina Gałecka, potwierdziła przyjęcie wniosku i przekazała, że decyzja ostateczna zostanie podjęta po analizie wszystkich materiałów oraz rozmowach z komendantem głównym policji. W kontekście medialnych spekulacji na temat możliwych innych przyczyn wniosku, między innymi w związku z rozmowami na temat ograniczenia sprzedaży alkoholu w Warszawie, wiceszef M S W I A podkreślił, że nie istnieje związek pomiędzy tą dyskusją a procedurą odwołania komendanta. Skutki personalne. Na podstawie informacji z późniejszych komunikatów, decyzje kadrowe zostały zrealizowane pod koniec września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji na wniosek komendanta głównego policji powołał na stanowisko komendanta stołecznego policji młodszego inspektora doktora Krzysztofa Ogrońskiego, a inspektor Walichnowski przekazał obowiązki nowemu szefowi. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.